Wzgórza zielone jak sen, rzeka płynie jak len, słońce tańczy na twarzy twej. Serce bije bum bum, rytm natury słyszy szum, wszystko gra, wszystko brzmi. Etiopia mały raj, w sercu Afryki gra. Tam gdzie rytm to życia znak. Etiopia mały raj. Powietrze pachnie jak kwiat, tam czas nie zna strat, dzieci śmiech, wiatru ślad. Tam gdzie góry sięgają chmur, gdzie dźwięk bębnów budzi cud, wszystko w duszy śpiewa tu. Etiopia mały raj, w sercu Afryki gra. Tam gdzie rytm to życia znak. Etiopia mały raj. Etiopia mały raj, w sercu Afryki gra. Tam gdzie rytm to życia znak. Etiopia mały raj. Etiopia mały raj, w sercu Afryki gra. Tam gdzie rytm to życia znak. Etiopia mały raj.
Etiopia. Region Amhara. Niesamowicie piękny region. Górzysty z dolinami. W dolinach pola, plantacje. I tak już schodzę od dziesięciu kilometrów z tej góry. Tu jest wózeczek. Polska flaga dumnie powiewa. Niestety już jest mocno zniszczona od wiatru. Ale orzełek jest, kolory są. No i schodzę tam całkowicie na dół do rzeki. Będę przekraczał po raz drugi Nil Błękitny. Odnoga Nilu Głównego. Pozdrawiam serdecznie. No ja nie mogę się zachwycić tymi widokami, aż mi się nie chce stąd ruszać.
Bajka, normalnie bajka. No powiem wam, że miejscówka, z której nie chce się schodzić. To jest mój mały raj. Nie chcę się obudzić z tego snu, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Jest pięknie, jest po prostu bajecznie. Jeszcze te chmurki tam w dole. No oczywiście pada, no jakby, jakby mogło być inaczej. No Afryka bez deszczu to, to wiecie, nie? <laughs> Nie no, żarcik oczywiście, pora deszczowa, wiadomo. Ale, ale jest po prostu bajecznie, pięknie, cudownie. Kolejne, kolejne piękne miejsce i ja muszę zejść tam na dół do rzeki. Tam jest rzeka, a później muszę przejść na drugą stronę tych gór. <laughs> Także z góry się schodzi fajnie, ale później będzie, później będzie gorzej. Dobra, schodzę w dół, pada. Do zobaczenia.
Etiopia. Region Amhara. Schodzę z góry już dość sporo. I są niesamowite widoki, po prostu jest pięknie. To jest taki raj. Raj na ziemi, nieskażony cywilizacją. No może trochę, no są, są linie wysokiego napięcia, ale tak poza tym jest pięknie, zielono, góry, piękna dolina. No ja schodzę całkowicie na dół. Nawet tam gdzieś w oddali widać, widać drogę, jest rzeka i będę musiał przejść przez rzekę. Wyszło słonko, także mam niesamowite, piękne widoki. I jest godzina dziesiąta jedenaście, a ja mam zrobione osiemnaście kilometrów. Powiem wam, że nie chcę, nie chce mi się schodzić z tej góry, <laughs> ponieważ jest tu pięknie. Jest tu naprawdę pięknie. Aż niemożliwe, że istnieją takie rejony na świecie, nieskażone cywilizacją, z piękną naturą, pięknymi górami.
Słońce wschodzi, pieści skały, ziemia tańczy w rytmie małym. Czerwień piasku, błękit nieba, tu jest wszystko, czego trzeba. Etiopia, mały raj, serce bije, świat się graj. Etiopia, cudny stan, każdy krok to nowy plan. W dolin cieniach rzeka śpiewa, wiatr opowiada, co pamięta. Góry stoją, strażnicy snów, tu jest dom, tu znajdziesz znów. Etiopia, mały raj, serce bije, świat się graj. Etiopia, cudny stan, każdy krok to nowy plan.
Złote pola, kawy zapach, w uszach dźwięki serca w ramach. Rytm bębnów, chór natury, niebo blisko, koniec chmury. Etiopia, mały raj, mały raj. Serce bije, świat się gra, świat się gra. Etiopia, cudny stan, cudny stan. Każdy krok to nowy plan, nowy plan. Etiopia, mały raj, mały raj. Serce bije, świat się gra, świat się gra. Etiopia, cudny stan, cudny stan. Każdy krok to nowy plan, nowy plan. Etiopia, mały raj, mały raj. Serce bije, świat się gra, świat się gra. Etiopia, cudny stan, cudny stan. Każdy krok to nowy plan, nowy plan.
Etiopia. Dzień nie wiem który, czterysta czterdziesty któryś, ale jestem dzisiaj drugi dzień bez zasięgu. W nogach jedenaście kilometrów i trzysta metrów pod górę. Wioska w górach. Dużo dzieciaków.
<laughs> I czasami pomagają mi pchać wózek. Jest wysoko.
No.
Jest wysoko, jest ciężko. Jest dużo pod górę. I pada deszcz. <laughs> Pozdrawiam.